Dzień dobry, dzień dobry, Ania Urban z tej strony. Jak co wieczór w czwartek, godzina 19, wiadomości prozdrowotne. Dzisiaj tak zacznę nietypowo, odpowiadając na pytanie, dlaczego ja takie tematy poruszam, jak niestrawność, problemy z trawieniem, bóle różnego rodzaju. Słuchajcie, ja pracuję głównie z grupą wiekową 50+ i sama już mam 50 lat, w związku z czym te problemy nas na co dzień, taką grupę wiekową dotyczą albo będą dotyczyć. Jeżeli masz 20 albo 30 lat, no to się okaże, że w naszym wieku pewnie będzie to dla Ciebie też taki chleb powszedni, oby nie. Jeżeli będziesz się wcześniej detoksykować, suplementować, odpowiednio odżywiać, unikniesz wielu tych problemów. Dlatego ja te live'y tak robię, ponieważ dużo osób z nich korzysta. Grupa wiekowa 50+, a w zasadzie nawet i 60+, słabo korzysta z internetu, słabo jest na Facebooku, nawet jeżeli jest, to <laughs> nie komentuje, nie lajkuje, więc nam się wydaje, że te potrzeby tych osób nie istnieją. Istnieją, tylko po prostu my ze sobą jeszcze komunikujemy w tradycyjny sposób, czyli po prostu rozmawiając twarzą w twarz. Dlatego czasami jest też takie zdziwienie, że mało osób ogląda, znaczy ludzie oglądają, komentujemy potem to między <laughs> sobą. W związku z tym obsługa internetu, Facebooka, TikToka czy Instagrama, no jest jakby okrojona dla naszej grupy wiekowej, więc tutaj i nośnik, i te przekaźniki, te social media i nasze jakby problemy są zawężone. Wydają się, że nie istnieją. One istnieją, tylko po prostu my, jako ta grupa 50+, nie potrafimy je wnieść tutaj na łamy, nie wiem jak to teraz powiedzieć, bo nam łamy prasy by była, a prasa już prawie nie istnieje, na łamy social mediów. Dlatego poruszam takie tematy, ponieważ wiem, że ludzie tego słuchają, jest dla nich to potrzebne i korzystają, potem korzystają z tych porad, przychodzą, pokazują, że jest płaski brzuch, że 4 kg jest mniej. Mnie to bardzo cieszy, bardzo mnie motywuje do czwartkowych wystąpień, ponieważ widzę sens w tym. I dzisiaj jest o drżeniu i okazuje się, że również przychodzą osoby na zajęcia, pokazując mi dłonie i pokazując, jak te dłonie drżą. Z czego to się wzięło? Bierze. Jak prowadzę zajęcia na sprawny kręgosłup, to pierwsze co, to wiadomo, że od razu będę po linii swojej wiedzy, jakby takiej praktycznej, sugerować, że mogą to być odkręgosłupowe uciski. Natomiast zdaję sobie też sprawę z tego, że To, co my jemy, no niestety nie jest z najwyższej półki jakościowej, w związku z tym będzie zawierało w sobie różnego rodzaju zanieczyszczenia. I o tych zanieczyszczeniach będę mówić, wspierając <laughs> się prasą medyczną i badaniami. Natomiast drżenia nie są naturalnym procesem starzenia. Więc jeżeli ktoś mówi, a to starość, to nie jest a to starość, po prostu to jest zatrucie. Zatrucie, w mózgu zostają toksyny, one blokują drogi przekaźnikowe takie na układzie nerwowym i jest zaburzony przekaz informacji. Nie ma przeskoku z synapsy na synapsy, takiej iskierki z wiadomością, tylko po prostu jest zatrzymana informacja. I tak co chwilę stop, stop, stop i okazuje się, że potem doprowadza to do drżenia rąk. To stop robią nam toksyny, które są nagromadzone w naszym mózgu i nie schodzą, nie są wydalane przez organizm. Grupa wiekowa 50+ ma to do siebie, że też spada zapotrzebowanie na picie. W związku z tym to wszystko, co się zatrzymuje, zostaje w organizmie, jest zagęszczone. Krew nie jest taka płynna, jest gęściejsza, często dostajemy leki na rozrzedzenie krwi. Na pewno spotkaliście się z taką sytuacją, że o, mam za gęstą krew i dostaję leki na rozrzedzenie. I czy przy tych lekach mogę brać to, to i tamto? Są takie pytania. Jeżeli krew jest za gęsta, nie czyścimy organizmu, no to część tych rzeczy zostaje w mózgu. Dlaczego w mózgu? Ponieważ tam mamy naczynia włosowate, które są bardzo cieniutkie. Niektóre to są 1/4 naszego włosa. I teraz jak czysta musi być krew, żeby czyścić takie naczynko? A często naczynka są też poprzytykane, bo już mamy po prostu resztkami jedzenia, w tak bardzo dużej przenośni to mówię, wiecie o co chodzi. Mogą być poprzytykane. I teraz skąd się biorą te toksyny w naszym organizmie? No, wiele osób pewnie będzie zdziwionych, ale to będzie się brało wszystko z powietrza, z wody, z tego, co my mamy dookoła, czyli z obiciówek, z dywanów, z odzieży, różnymi rzeczami farbowanej. Niestety to nie są włókna naturalne, z leków i dodatków farmaceutycznych. I teraz skąd z powietrza? Mamy różnego rodzaju urządzenia, maszyny. Mamy na przykład w Anglii bardzo dużo osób korzysta z pralko-suszarek. W Polsce jeszcze to nie jest takie popularne, natomiast jakaś tam część w tych pralko-suszarkach jest jeszcze z włókien azbestowych, w związku z czym jest dużo osób przytrutych azbestem. W Polsce również to się zdarza. W powietrzu Wystarczy, jak będziecie jechać samochodem wzdłuż ruchliwej ulicy, zobaczcie, ile osób biega wzdłuż takich arterii. To jest bardzo dziwne dla mnie, natomiast te osoby, no pracujemy jak filtr powietrza. Przyspieszone jest wydalanie i wyrzucanie z siebie powietrza, no ale reszta tych zanieczyszczeń po prostu my nie wyrzucamy wszystkiego. Część zostaje w nas i z krwiobiegiem jest rozprowadzana po naszych komórkach. Albo się wkomponuje, albo zablokuje, albo zostanie na układzie nerwowym, w zależności gdzie do danego miejsca to dotrze. Więc zwracajcie na to uwagę. I za chwilę będę czytać, jakie zanieczyszczenia są w powietrzu, jakie w wodzie i tak dalej. Natomiast jeszcze tutaj się odniosę do wody. Dużo osób też jest bardzo zdziwionych, że czyszczą organizm, czyszczą, jest detoks zrobiony i już prawie nie ma metali ciężkich, nie ma ołowiu, zredukowana jest liczba, spadła rtęć, kadm, aluminium, czasem kadm zupełnie wyszedł. I za jakieś 3-4 miesiące robimy kolejne badanie i pojawia się znowu. I nie wiedzą dlaczego, więc ja zawsze szukam, co może być przyczyną takiego stanu rzeczy. No i okazuje się, że najczęściej jest to woda. Bardzo dobra woda. Jesteśmy w najlepszej kanalizacji. To jest świetna ta nowa podłączona i w ogóle. <laughs> Ja tak czasem patrzę i mówię, no chyba niekoniecznie. Robimy wtedy badanie wody i każdy się dziwi, co w tej wodzie tam pływa. To, że ono tam pływa, to nie znaczy, że ono wyparowuje, jak my to pijemy. My to sobie wkomponujemy do organizmu. Ja wiem, że jest to ciężko <laughs> bardzo uwierzyć, ponieważ reklama robi po prostu swoje i my wiemy, że najlepsza woda jest z kranu do picia i nikt nam tego nie wytłumaczy, że tak nie jest. Natomiast organizm sam mówi ci nie, tylko trzeba go po prostu posłuchać. Jest to bardzo trudne, ponieważ my zostaliśmy tak mentalnie odłączeni od obserwowania, od słuchania siebie. Po prostu pokazano nam łatwiejszą drogę do rozwiązań pewnych sytuacji. Po prostu no, idziemy, dostajemy tabletkę i po temacie. Nie zastanawiamy się często, a często mamy też przytrucia lekami, tym co mamy związane z farmakologią. W ubraniach, jak to się dzieje w ubraniach? Różnego rodzaju barwniki. Jeżeli ubranie kosztuje tanio, to znaczy, że zostało zrobione tanio. Dlaczego? No bo my chcemy kupić tanio. No więc jakby się to wszystko dostosowuje do naszych potrzeb. W związku z czym barwniki mamy chemiczne z najgorszej jakości chemii, która potem nas atakuje.
Jeżeli wchodzimy do nowego domu pobudowanego, czy bloku, czy mieszkania, czy farby kładziemy nowe na ściany, bierzmy pod uwagę fakt i obserwujmy swoją rodzinę, zwierzaki swoje i siebie, jak nasz organizm zareaguje. Bo się może okazać, że na przykład zwierzę zdechnie. My nie wiemy dlaczego, nie wiążemy faktu, że pół roku wcześniej było malowanie w domu, albo wprowadziliśmy się do nowego mieszkania, albo na przykład powstał garaż przy domu i z garażu zaczynają się wydobywać spaliny i one idą drzwiami do mieszkania. My takich rzeczy nie kojarzymy, bo nie jesteśmy po prostu nauczeni profilaktyki, takiego patrzenia wokół siebie, co mogło mi zaszkodzić. To tak wstępnie. I teraz przeczytam z książki, co nam może z powietrza zaszkodzić, jakie metale ciężkie mogą się zakraść do naszego organizmu z powietrza. Wanad z nieszczelnej instalacji gazowej, arsen z pestycydów. A pestycydy w czym wprowadzamy? Bo bardzo często dużo osób ma arsen w organizmie. Pestycydy skąd wprowadzamy? Ludzie też nie wiążą takiego faktu, że na przykład z tego wszystkiego, co rośnie na polu, jest opryskiwane. Na przykład kasze, na przykład ziemniaki, słonecznik zwykły, dynie, cokolwiek rośnie na polu jest opryskiwane i z tym jedzeniem opryskanym wprowadzamy sobie arsen. Solwenty z lamp naftowych, lamp naftowych oczywiście teraz nie ma, ale pojemniki na gaz, czyli na przykład mamy takie butle gazowe, które są dołączane do kuchenek, odkręcane i dokręcane, wymieniane. To jeszcze funkcjonuje, no więc stąd się biorą solwenty. Azbest, tutaj właśnie z tych suszarek, takich pralkosuszarek. Rozcieńczalnik do farb, środek do czyszczenia dywanów należy też usunąć z domu. Włókna szklane z nieszczelnych izolacji cieplnych, czyli te wszystkie waty szklane, którymi jest ocieplany dom, to wszystko jest gonione potem z wiatrem do domu, jeżeli my otwieramy drzwi. Należy zlikwidować dziury w ścianach i w suficie, jeżeli się to gdzieś otwiera tynk i pod tym to mamy na przykład, tak, żeby to jakoś uszczelnić. Formaldehyd, nowa pianka tapicerska, nowe wkłady do poduszek, tkaniny, ubrania. Słuchajcie, nawet foteliki dla dzieci, takie do samochodu, są zrobione z tego formaldehydu, ponieważ taka fajna forma wychodzi. W związku z tym, no, od początku jakoś wchodzimy w reakcję.
W przypadku zatrucia wody należy szukać ołowiu, miedzi i kadmu. Czyli jeżeli macie w organizmie ołów, miedź i kadm, to od razu czerwona lampka, mam to w wodzie. Nie, że piję wodę z kranu, bo tak jest reklamowane, tylko się zastanawiam, że to na pewno będzie z wody pochodziło. I na przykład leki, jeżeli są skażone, należy zmienić producenta. Słyszeliście nieraz, ile leków jest wycofywanych z aptek i na ciśnienie, i na inne organy, na leczenie innych chorób. Nie będę nawet w to wchodzić. Są osoby, które są po chemioterapiach, to należałoby też zrobić detoks organizmu, zregenerować organy. Rozmawiam z takimi osobami, o niczym takim nie wiedzą, nie słyszały, nie wiedzą, że trzeba uzupełnić florę bakteryjną w jelitach, bo tam prawie nic nie ma. Tak po prostu jest. Należy zmienić producenta, jeżeli lek jest skażony, poprosić aptekarza o to, żeby znalazł jakiś zamiennik bezpieczny. No nie wiem, na jakiej podstawie on ma to zrobić, <laughs> bo też tylko dostaje do sprzedaży. No nikt mu nie powie, że lek jest skażony, nie sprzedawaj go ludziom, <laughs> tak? Bo firma potrzebuje zarobić, apteka zresztą też. W przypadku skażenia ubrań lub naczyń robimy próbkę śliny i możemy zanieść do sanepidu tą próbkę i spodziewać się należy kobaltu, aluminium, dwufenylopolisacharydów. I jeżeli dalej mamy jakieś problemy, to odstawiamy wszystkie detergenty. Ja u siebie w domu tylko mąż wymusza ten płyn do mycia naczyń, ale to też likwiduje. Można stosować boraks, sodę, ocet taki normalny, najtańszy za 2 czy 3 zł z jakiegoś dyskontu lub polskiej produkcji, takiej z polskiego sklepu. I z żywności, to już o pleśni mówiłam nieraz, żeby nie jeść niczego, co ma pleśń, co zainfekowane zostało pleśnią, uciekać z takich miejsc, nie mieszkać w takich miejscach. I z żywności aluminium, bakterie różnego rodzaju, no i właśnie te pleśnie. I najwięcej i najczęściej spotykamy to, co ostatnio było przy niestrawnościach, shigelle. Shigelle to Wam opowiadałam, jak się tam zachowywać, co robić. Nie będę tego powtarzać w dzisiejszym live'ie kolejny raz. No ale najczęściej też występuje rtęć, tal i arsen. To są jakby takie zmory, które praktycznie każdy z nas posiada.
Shigelle i salmonelle, no to pamiętacie, że pochodzą z nabiału i można się nimi nieźle zatruć. Zjemy stary jogurt, zjemy zwykły jogurt. W wysokich temperaturach należy je niszczyć. Jeżeli na przykład samodzielnie robimy twaróg, no to na wysoką temperaturę, żeby zniszczyć shigellę. Wystarczy 10 sekund. Różnego rodzaju bakterie, pasożyty w mięsie niedosmażonym, niedogotowanym będą występowały. I jeszcze tutaj zwrócę uwagę, bo nikt na to nie patrzy jakoś tak jako problem zdrowotny. Posiadanie przy domu samym tego schronu na samochód, czy najlepiej na dwa samochody. Wchodzimy, odpalamy samochód, czy gasimy, te wszystkie spaliny drzwiami idą do domu, my tego nie wietrzymy. Wszystko, co jest związane, coś wycieknie z samochodu, to paruje, odparowuje. Mamy czasami kosiarkę do koszenia trawy, to jest to samo. Czasami tam paliwo wyleje się, czasami zapach się unosi. Wszystko idzie do domu i niestety będzie nam zagrażało. Są możliwości ściągania metali ciężkich z organizmu, no ale żeby był sens, to należałoby zatrzymać tą przyczynę, czyli zlikwidować problemy z wodą, założyć filtry. I jeżeli myślicie, że te takie dzbankowe coś pomagają, to tak bardzo średnio. Jak robię badanie, to tak niewielka jest różnica między kranówką a tą z tego filtra. Jeżeli mamy możliwość posiadania dobrego powietrza w domu, to też polecam oczyszczacze różnego rodzaju albo kupowania mieszkania daleko od ulicy, daleko od metali ciężkich, które buzują pod kołami samochodów i dalej się unoszą. Do 500 metrów od ruchliwej ulicy w zasadzie nie powinno się mieszkać ani siać, ani zbierać. Dużo osób ma działki tak blisko. Ja mieszkam na Bemowie, to na przykład w okolicach dużych marketów, za dużymi marketami, gdzie są duże drogi dojazdowe do tych miejsc, są działki takie malutkie, ale ludzie tam sadzą różne rzeczy i zbierają z tych działeczek i to jedzą. Więc należałoby się zastanowić, czy w ramach rekreacji tylko uprawiać sobie tą trawkę, czy po prostu faktycznie stamtąd należałoby jeść. Trzeba się zastanowić, skąd pochodzą ryby, z jakiego źródła, z jakiej wody łowimy tą rybę, bo jedziemy łowić ryby, a tu się okazuje, że przywozimy truciznę do domu, że to się nie nadaje w ogóle do jedzenia, bo praktycznie jakbyśmy to zbadali, to by chyba świeciła nam ta ryba na talerzu. No ale każdy ma tą radość, tak, że złowił własnoręcznie i że chce no, tutaj rodzinę ugościć. No ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę.
Zwracajmy uwagę, jak trawimy. Jeżeli mamy problemy z trawieniem, jeżeli mamy problemy z pamięcią, jeżeli mamy właśnie problemy z drżeniem, to już jest bardzo duży sygnał, że coś jest nie tak i trzeba, jak zauważymy tylko ten moment, to trzeba się zastanowić, co ostatnio w naszym życiu się zmieniło do 2 tygodni wstecz. Co mogło spowodować, co nas mogło zatruć. Ja miałam takie zdarzenie 2 czy 3 lata temu z ogórkami. Skończyły się ogórki gruntowe, weszły takie te z dyskontów, z fonicznych upraw i zrobiłam sobie taką kolację z 2 czy 3 ogórków i szczypiorek i to zjadłam. W nocy po prostu tragedia. Zatrucie totalne, no w zasadzie coś było do tych ogórków, na czymś te ogórki urosły, że potem to organizm wyrzucił, ale efekt wyglądał w ten sposób, że myślałam, że mam wylew. Po prostu zawroty głowy, paraliż taki twarzy, odrętwienie. Nie byłam w stanie stać prosto. Ja to już chyba kiedyś opowiadałam. I właśnie w taki sposób my się orientujemy, że dana żywność od danego producenta jest niezdrowa. Trzeba po prostu jej unikać. Jeżeli przestaniemy u nich kupować, to może zaczną produkować coś, co jest mniej toksyczne, bo nie sądzę, żeby ogólnie zrezygnowano z tego, ponieważ to są tanie rzeczy do uprawy, szybko to rośnie, szybko jest przetwarzane, szybko idzie na rynek i szybko daje pieniądze zwrotne inwestycji. W związku z tym no, my jesteśmy tak skazani na takie sytuacje, ale można zawsze pomyśleć, dlaczego tak się dzieje i jak sobie pomóc, bo jeżeli tak się stało, że się człowiek zatruł, to teraz musimy oczyścić i wątrobę, i nerki, i prawdopodobnie zasiedlić probiotykami odpowiednimi jelita, żeby ten organizm wrócił do równowagi, bo za chwilę się okaże, że po takiej sytuacji spada odporność, bo układ odpornościowy musiał bardzo intensywnie zareagować i zaczynamy chorować. Teraz jest sezon jesienny, więc będą to różnego rodzaju przeziębienia, czego Wam oczywiście nie życzę. Także drżenie, jak już się zaczyna, to od razu myślcie, co się zmieniło w Waszym życiu w ostatnich 2 tygodniach i z czego to może pochodzić, żeby to wyeliminować i oczyścić organizm koniecznie, bo to zostaje w głowie, w mózgu, te metale ciężkie, one nie uciekają, nie wyparują, niestety będą z nami. Jeżeli się ich więcej nagromadzi, będzie gorzej. Jeżeli ktoś od dawna ma, bo dużo osób nie pamięta tego, od dawna to mają, w związku z tym, z czym jest możliwość oczyszczania organizmu, zapraszam do pytań i do zgłaszania się, zawsze coś poradzimy. Miłego dnia Wam życzę i tygodnia. Pa, pa.